Dziś chcę stworzyć taki wykres, na którym widzimy skrzynkę i tak zwane wąsy. I chodzi o to, że chcę podsumować jakiś parametr, który zmienia się z założenia z dnia na dzień. Tam jest wiele pomiarów i chcę to mieć wizualnie rozpatrzone statystycznie. To jest bardzo proste do stworzenia, wystarczy tylko odpowiednio przygotować dane. I tu właśnie założenia jest, że to są pomiary wykonywane codziennie, więc w jednej kolumnie mam datę i tu wartość pomiaru. I nie ma znaczenia, czy ten pomiar był wykonywany o 6 rano, o 8 czy wieczorem. Chodzi tu o konkretną wartość przypisaną. I teraz wystarczy właśnie zaznaczyć pojedynczą komórkę, karta, wstawianie, szukamy naszego wykresu skrzynka i wąsy i już mamy stworzony ten wykres. I za nim się kryje dużo statystyki. W większości sytuacji możemy tak w uproszczeniu powiedzieć, że tu ten górny punkt to jest maksimum, ten dolny to jest minimum. Tu powinniśmy, to powinna być średnia, mediana, no i cały ten nasz box to jest związane z kwartylami pierwszym i trzecim, to jest odpowiedni rozmiar. No i tam jeszcze dochodzą pewne elementy, ale tak tu statystycznie mamy rozkład tych punktów przypisanych do konkretnego dnia. I właśnie przez to, że ja chciałem to, żeby było w jednej serii i obok siebie porozrysowane, to musiałem odpowiednio przygotować moje dane. I tu pojawiają się takie nietypowe kropeczki, które po prostu nie pasują do tej głównej skrzynki, do tej głównej części wykresu. I to są punkty odstające, tak nie pasują po prostu do reszty wykresu. I jeśli nam na nich nie zależy, nie chcemy się zajmować, dlaczego czy tam poszedł błąd, czy to jakieś odchylenie od normy, to możemy właśnie sobie tutaj odznaczyć te punkty. No i wtedy jak tych punktów nie ma, też wykres dopasowuje się rozmiarowo do naszych danych. No i tak tu cała masa statystyki właśnie kryje się za tymi punktami. Widzimy ładnie rozłożone punkty. I jeśli miałbym te wartości pogrupowane z nagłówkami, tu też wystarczy zaznaczyć pojedynczy punkt, karta wstawianie, znowu szukamy naszego wykresu skrzynka i wąsy, to teraz nasze punkty, nasze skrzynki są pojedynczymi, osobnymi seriami. Tak to tu już wtedy ewentualnie można dodawać serię, ma to jakiś sens. No i też każda z tych serii ma osobne punkty odstające. Więc tutaj wyłączyłem dla niebieskiej serii, A tutaj dla, powiedzmy, zielonkawej i pomarańczowej wciąż te punkty są, bo to są osobne serie. I tu odpowiednio się wykres dopasowuje. I tu też mógłbym wstawić daty jako nagłówki. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia ze względu na to, że to są tylko nagłówki, czyli tutaj są traktowane jako podpisy legendy. I w zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać, czy to ma być część całości, czy osobne pomiary, możemy odpowiednio przygotować nasze dane.